Bartek, ten moment coraz bliżej, już w niedzielę zagracie mecz w Szczecinie. Daleki wyjazd jak na pierwszy mecz Ekstraklasy. Mocny zespół, który zagrał mecz w europejskich pucharach. Jakie wiążecie z tym meczem nadzieje, jakie są wasze plany, na co możemy liczyć?
No myślę, że przede wszystkim wszyscy czekają już na ten start, bo w tym roku też ten okres przygotowawczy i też okres urlopowy był troszkę dłuższy niż zazwyczaj, więc fajnie i niefajnie, no bo jednak długa była przerwa i też jest trochę tych niewiadomych, jak to wyjdzie. Ale myślę, że my jesteśmy fajnie, pozytywnie nastawieni i tak jak mówię, już czekaliśmy, czekamy na ten mecz. Wczoraj oglądaliśmy tą Pogoń, wiemy, co potrafią, bo myślę, że dużo się tam nie pozmieniało, dalej mam ten sam pomysł i styl gry, więc na pewno będziemy próbować wykorzystać nasze atuty, a ich zniwelować.
Długi okres przygotowawczy, dwa obozy, jeszcze cały czas treningi. Czy już jest optymalna forma, czy świeżość odzyskana, pełnia sił do startu sezonu?
No muszę przyznać, że jeszcze ten tydzień, tak połowa tego tygodnia i zeszły tydzień to jeszcze taki okres przygotowawczy bym powiedział, więc ta świeżość dopiero tam powiedzmy, że ta świeżość dochodzi, ale myślę, że już to coraz lepiej będziemy się czuć i z piłką i jesteśmy przygotowani tak na ten start tego sezonu.
Dzięki serdeczne, czekamy na 3 punkty.
Dziękuję bardzo.